Tato, znalazłeś mechanika.
Nie, i chyba coś jest nie tak z kompasem.
Richard, pokaż go. To zegarek. Chodziłeś w kółko przez dwanaście godzin.
Jestem tak odwodniony, że nawet nie mogę płakać.
Będzie dobrze, słońce zaraz zajdzie, to się trochę ochłodzi. I ktoś będzie nas mógł pożreć na zimno.
Daleko od domu odjechaliście.
Nie ma strachu, nie jest bezzębny.
Dzięki za troskę, ale zaraz przyjedzie holowanie. Właśnie do nich dzwonię.
Możesz sobie dzwonić ile chcesz. Nie dodzwonisz się, bo nie ma zasięgu. <laughs>
Przepraszam pana na chwilkę. W tej sytuacji może pan nam pomoże?
No, mowa, ale trzeba się pośpieszyć. <laughs> Nie chcemy spóźnić się na kolację. <laughs>
Dobra, teraz jest bezzębny, można się bać.
Dzieci, nie gapcie się na niego!
Ale mamo, to ten facet z twojej historii.
Nie zawracaj głowy. Jeszcze raz dziękuję, bardzo jest pan dla nas miły.
Cała przyjemność po mojej stronie. Ciężka praca pobudza mi apetyt. <laughs>
Jesteśmy pchani na zatracenie.
Bardzo, bardzo powoli.
Tylko dlatego, że pasuje do historii, którą wymyśliłam, nie znaczy, że to szaleniec, nawet jeśli odrobinę, no wiecie, dentystycznie upośledzony. Poza tym szczerze wątpię w to, że wylądujemy na zrujnowanej stacji benzynowej. Ej, o coś takiego!
Jesteśmy na miejscu, konkretnie u celu waszej podróży.
Serio? Mieszka na stacji benzynowej? No błagam!
To tylko mord w biały dzień, zabójstwo z zimną krwią, likwidacja świadków. Ach, znaczy zbieg okoliczności. Może pójdziecie rozprostować kości?
Nie lubię tego gościa.
Trzeba mieć oczy dookoła głowy.
Od razu lepiej.
A, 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 ten wygląda, jakby był wkurzony na nas obydwu! A! Wypchał wszystkie zwierzęta i własną matkę.
Witajcie.
Mamo, musimy natychmiast stąd uciekać!
Bardzo chętnie, tylko że silnik jest skarmelizowany.
Skarmelizowany.
Ech, nie da się naprawić, więc utknęliśmy. Ale z dobrych wiadomości facet nas zaprasza na kolację. Możecie przestać wrzeszczeć co pół minuty?
Teraz to my tylko usta otworzyliśmy. Oszczędzamy gardła na czas kolacji!
Robicie z siebie pośmiewisko. Jak można przypuszczać, że każdy napotkany na drodze gość chce was pożreć?
Duży mózg jak na takie małe ciałko. Lubię takie.
Musimy stąd uciekać!
Dobra, dość tego! Mam tylko pięć dni wolnego w roku. Gwiazdkę już mi spaprałeś, kiedy udekorowałeś dom bitą śmietaną zamiast sztucznym śniegiem. Wesołych świąt!
O, ile zjadłaś śmietany?
Potem było święto narodowe. Ostrożnie, Richard.
Przyjechała twoja matka!
Podrzucisz mnie do galerii, a w tym samym czasie pójdziesz mi kupić melon. Nie za twardy, nie za miękki. Odbierzesz mnie o czternastej trzydzieści. Nie spóźnij się, bo o piętnastej mam umówioną kosmetyczkę, a jak na ciebie patrzę, to sobie myślę, że mogłabyś się sama z nią umówić.
No i oczywiście Halloween!
Jestem groźny!
Richard!
Chyba mam w płucach jakiś płyn!
Więc tych wolnych dni nie dam sobie zepsuć waszymi głupimi podejrzeniami. Powiedziałam, że jedziemy na kemping, więc teraz jedziemy na kemping! I będzie fajnie. Dziękujemy panu za gościnność. Powie nam pan, kiedy kolacja będzie gotowa?
O, spokojnie, pierwsi się o tym dowiecie.